Świat się zmienia. Nasze otoczenie się zmienia. Nasze życie się zmienia. To wyzwanie dla każdego. Naszym klientom najbardziej zależy na środowisku, a jego degradacja ich frustruje. Dla doświadczonych montażystów największym wyzwaniem jest instalacja linii transmisji. Projektantom zaś zależy na zmianach w przestrzeni montażowej, zarówno jednostki wewnętrznej, jak i zewnętrznej. A miasta, w którym żyjemy, aż proszą o więcej komfortowych przestrzeni. Mamy tylko jeden wybór: rozwijać się, przekraczać granice, poszukiwać nowych ścieżek sukcesu razem. Przyszłość jest tu. Gdzie jest to miejsce, w którym żyjemy? Jak możemy przeciwstawić się pogodzie, nad którą nie ma kontroli? Kiedy budownictwo będzie ekologiczne, o zerowej emisji CO2? Jakie relacje występują między budynkami, ludźmi i wyposażeniem? Dlaczego nie skupiamy się na pięknie projektowania przestrzennego? Kiedy proces montażu zostanie uproszczony? Co prowadzi do inteligentnej obsługi i serwisowania? Kto może przekroczyć granice i odkryć niezawodny komfort? Midea.